Cześć. Zanim zaczęliśmy latać autonomicznymi rakietami na Międzynarodową Stację Kosmiczną, no to musieliśmy przejść długą drogę, być, być między innymi świadkami wojenki kosmicznej między Stanami Zjednoczonymi a Z S R R. No i cóż, to oczywiście spowodowało pewne komplikacje i niestety też ogromne awarie, ogromne wpadki, śmiertelne wypadki. No i właśnie takich awarii co prawda nie ma dużo, ale no, warto o nich wspomnieć, warto je przypomnieć. Także w tym materiale posłuchacie o pięciu takich najbardziej, największych katastrofach kosmicznych w historii. W latach sześćdziesiątych trwał bardzo intensywny wyścig Stanów Zjednoczonych z Z S R R o to, kto jako pierwszy stanie na Księżycu. To Rosjanie wylecieli na orbitę jako pierwsi, zatem U S A za wszelką cenę nie mogło dopuścić, by ich największy przeciwnik w opinii publicznej zdominował loty kosmiczne. Apollo jeden miało być załogowym lotem próbnym. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku trójka astronautów weszła do modułu dowodzenia, zostali przypięci, a następnie zamknięci w środku. W pewnym momencie zarejestrowano chwilowy zanik napięcia. dziesięć sekund później w środku wybuchł pożar. Astronauci panicznie wołali o pomoc, jednak ze względu na konstrukcję otworzenie modułu na czas nie było możliwe. Właz otworzono dopiero po paru minutach ze względu na obawę o wybuch pożaru na zewnątrz, a w efekcie śmierć reszty załogi. Wszyscy astronauci doznali poparzeń trzeciego stopnia, ale śmierć ponieśli poprzez uduszenie. Sojuz jeden miał być odpowiedzią Z S R R na katastrofalny początek amerykańskiej misji Apollo jeden jako formę przygotowania do lądowania Rosjan na Księżycu. Misja ta zapowiadała się spektakularnie, gdyż miała być połączona z misją Sojuz dwa startującą dzień później. W planach było połączenie statków, spacer kosmiczny i przejście astronautów z dwójki do jedynki. Wszystko to w okolicach pierwszego maja, w dodatku w pięćdziesiątą rocznicę rewolucji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Misja nie zapowiadała się jednak dobrze. Pomimo znalezienia około dwustu błędów projektowych, Leonid Breżniew i marszałek Ustinow podjęli decyzję o starcie misji. Ta już w trakcie lotu natrafiła na szereg problemów, takich jak nierozwinięty panel słoneczny, późniejsze koziołkowanie, wysoka temperatura i tak dalej. Misję Sojuz dwa przełożono zresztą na później ze względu na burzę, a załodze Sojuz jeden polecono powrót na Ziemię. Jednak w trakcie lotu ujawniły się kolejne wady konstrukcyjne, bo nie otworzył się spadochron główny, jedynie niewielki spadochron hamujący. Cały pojazd uderzył w ziemię z prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i wywołał ogromny wybuch. Co więcej, identyczne problemy konstrukcyjne znaleziono w statku Sojuz dwa, a zatem gdyby wyleciał, prawdopodobnie wszyscy astronauci by zginęli.
Jedenasta misja Sojuza polegała na drugiej wizycie na pierwszej stacji kosmicznej świata, czyli Salut jeden. To oczywiście kolejna forma wyścigu ze Stanami, które to pierwsze wylądowały na Księżycu. Misja się udała, astronauci spędzili na stacji trzy tygodnie, a następnie wracali do domu. Wszystko szło sprawnie i jak należy, statek wszedł w atmosferę, a później bezpiecznie wylądował. Jednak po otworzeniu włazu kapsuły ukazał się widok rodem z horroru. Astronauci nie byli w kombinezonach, a otwór wentylacyjny otworzył się podczas oddzielenia modułu orbitalnego i zniżającego. Doszło zatem do potwornej dekompresji trzydzieści minut przed lądowaniem, w wyniku którego cała trójka udusiła się. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku już po raz dziesiąty wystartował amerykański prom kosmiczny Challenger. Pozostałe dziewięć zakończyło się sukcesem, jednak dziesiąty start okazał się niezwykle problematyczny już po ruszeniu. Podczas startu doszło do uszkodzenia pierścienia uszczelniającego w prawym silniku wspomagającym. Jednym z głównych czynników była niska temperatura na zewnątrz. NASA wiedziała, że słabe warunki wprowadzają czynnik wysokiego ryzyka do startu, ale i tak zdecydowała się na niego, co wywołało powszechne oburzenie. To właśnie wtedy zawieszono na dłuższy czas program lotu promów kosmicznych. W misji zginęło siedem osób, w tym nauczycielka kompletnie niezwiązana z astronomią, wybrana z ogólnokrajowej inicjatywy Nauczyciel w kosmosie. Columbia była pierwszym wahadłowcem NASA, który odbył lot kosmiczny. W dwa tysiące trzecim roku po szesnastodniowej misji prom uległ zniszczeniu w wyniku uszkodzenia osłony termicznej na krawędzi natarcia lewego skrzydła. Wszystko przez fragment pianki osłaniającej zbiornik zewnętrzny wahadłowca. Ten oderwał się od zbiornika i uderzył w skrzydło orbitera, przez co do środka mogły dostać się gorące gazy w trakcie przelotu przez termosferę. W ostatnich minutach misji wyszło na jaw, że uszkodzenie było bardzo poważne. Zginęła cała siedmioosobowa załoga, a loty wahadłowców zawieszono na najbliższe dwa lata. Także w skrócie, takich wielkich katastrof na szczęście nie ma wiele, ale kiedy już się zdarzają, to zapamiętujemy je na zawsze. E, ogólnie do tej pory e, w wypadkach e, kosmicznych zginęło dziewiętnaście e, osób. Mam nadzieję, miejmy nadzieję, że już to się nie powtórzy. Zobaczymy, że, zobaczymy, jak będzie w przyszłości, ponieważ teraz właśnie za loty no, głównie odpowiadają systemy autonomiczne, a wiadomo, systemy jak te systemy też mogą zawodzić e, prawdopodobnie w, róż-, w równym albo podobnym stopniu jak człowiek. Także cóż, pozostaje nam czekać i się przekonać, i, albo mam nadzieję, że właśnie się nie przekonać o tym. No i cóż, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się w zdrowiu. Na razie. Cześć.